Witam kochani bardzo serdecznie. Moja dzisiejsza propozycja to śledzik po kaszubsku. Moje śledzie się już tutaj moczą, miałam w takim kubełku. Tu ich było tysiąc dwieście gram z zalewą, a po odsączeniu sześćset gram, czyli cały taki kubełek. No dwa razy trzeba wodę po prostu zlać. Tutaj robimy sobie zalewę. Mam trzy szklanki wody, trzy liście laurowe, cztery ziela angielskie, dziesięć ziarenek pieprzu i przygotowane mam sto mililitrów octu, bo ja nie chcę takich bardzo octowych, ale jeżeli Państwo bardziej wolą, no to może być sto pięćdziesiąt mililitrów. Zalewa się, ta woda nam się już tutaj z tym zielem gotuje. Jak się nam tylko zagotuje, wyłączamy, dokładamy nasz ocet i zalewę stu-, studzimy. Później będziemy tam wkładać nasze śledzie wymoczone i będziemy to jeszcze parę godzin trzymać w tej zalewie. O. Czyli to się nam gotuje, wyłączam, dokładam od razu sobie ten ocet i studzę zalewę. Śledzie z zalewy odcedzamy. Cebulki dwie średnie tutaj mam. Kroimy na pół, nie jakoś tam bardzo drobno, ale ja robię tak. Raz, dwa, no i na, na plasterki. Sześć ogórków, ja mam tutaj takie małe, mogą być konserwowe, mogą być kiszone, jakie Państwo mają, wszystko się do tego śledzika nada. Z tego względu, że one są malutkie, ja je tylko przekrawam na pół. I tak sobie teraz rozdrabniam. I będziemy smażyć. Cebulkę dajemy na patelnię. Smażymy ją delikatnie na oleju, nie można używać masła, tak gdzieś, nie wiem, dwie, trzy łyżki oleju, nie więcej. Cebulkę tylko delikatnie podsmażamy, bo to nie chodzi o to, żeby ona była zrumieniona, tylko żeby się delikatnie poddusiła. Dodajemy od razu dwadzieścia deko śliwek. Mogą być podwędzane, mogą być zwykłe. Tu naprawdę do tych śledzików wszystkie będą pasować. Bez pestek oczywiście. Możemy sobie już dodać cały mały słoiczek przecieru pomidorowego. Do słoiczka nalałam troszeczkę wody przegotowanej, wypłuczemy sobie, bo to tak musimy podlewać wodą. Ja tutaj mam szklankę dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody przegotowanej, jeszcze jest letnia. I na wolnym ogniu, żeby się nam nie przypaliło. Tak około pięciu minutek musimy troszeczkę poddusić. Ja sobie od razu do tego dam troszeczkę soli, nie za dużo, ale troszkę. Tak.
Od razu sobie już wkręcę pieprz. Ja sobie już od razu dam połowę szklanki wody. Może damy od razu całą. Dam od razu całą. Ma się z tego nam zrobić taki gęsty właśnie sos pomidorowy. Jeżeli Państwo zobaczą, że jest trochę za rzadki, to zawsze można wody przygotowanej dolać sobie trochę. Bo to nie może być za gęste, bo później do tego będziemy pokrojonego śledzia dawać. Jeszcze ogórek tutaj pójdzie za chwilę. Teraz sobie podkręcę. Teraz można podkręcić, bo już tu woda jest, to się nam nie przychwyci. No jest jeszcze trochę go za gęste. Dam sobie jeszcze troszkę wody. Zaczęło się nam już gotować. Czyli tak musimy dosłownie z cztery minutki delikatnie podgotować sobie. Chodzi o to, żeby cebulka nam zmiękła i śliweczka troszeczkę też. O to tylko chodzi. Ja sobie jeszcze dołożę tutaj pół szklanki wody, czyli miałam no niecałe dwie szklanki wody mi tutaj weszło, tak? dwieście pięćdziesiąt, bo to musi być taka konsystencja, bo tu potem... I najlepiej to, kochani, robić na dużej patelni, bo to później wszystko będziemy, jak to wystygnie, będziemy wszystko ładować śledzika tutaj do tego i żeby się nam fajnie wymieszało. O, taka musi być konsystencja. Zaraz do tego będziemy dawać ogórka. Przyprawić sobie do smaku, jak tam Państwu pasuje, bo śledzik nie jest już słony, także to musi być fajnie doprawione solą i pieprzem. To już według uznania muszą Państwo sobie doprawić. U mnie w ogóle nie słone, więc ja sobie dodaję jeszcze tej soli troszkę. I troszkę pieprzu jeszcze. Taka musi być konsystencja. Nie za rzadki, nie za gęsty. Bo jeszcze później śliweczka nam trochę pochłonie tego, tutaj tej wody, sprzed, no to także się nam zagęści jeszcze. I teraz, kochani, na sam koniec już dużo majeranku tutaj leci. Ja daję bardzo dużo majeranku, bo ja lubię. Jak tam Państwo chcą, czy mniej, czy więcej. Ja daję dużo. Mieszamy wszystko. Także polecam Państwu z całego serduszka. Jak ktoś lubi śliwkę, naprawdę to są tak dobre śledziki. Ja je bardzo lubię. I także teraz wszystko wyłączamy i po prostu musimy to wszystko wystudzić. Nasz sos zimny, proszę zobaczyć, jak fajnie zgęstniał. I teraz będziemy nasze filety kroić. Ja to nie kroję, ja kroję gdzieś, proszę Państwa, już Państwu pokażę. Na takie kawałeczki. Nie za grubo, nie za cienko.
I naszego śledzia dajemy do sosu. Wszystko mieszamy. I bardzo fajny śledzik nam wyjdzie. Polecam z całego serca zrobić sobie. I teraz śledzik musi się przegryźć. Najlepiej do takiego słoika z gumką. Najlepiej się tak przechowuje śledziki w takim słoiku. No i do lodóweczki i proszę próbować. Także dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam.